Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak edytować centrum kontroli w telefonie POCO X siedem Pro. Na początku otwieramy centrum sterowania i zjeżdżamy troszeczkę w dół, tak aby mieć możliwość naciśnięcia przycisku Edytuj. Naciskamy go i teraz możemy dodawać różne ikonki do naszego centrum sterowania. No te ikonki oczywiście coś robią, więc to są w sumie ustawienia lub przełączniki aplikacji. Możemy też je przestawiać między sobą, żeby na przykład to była pierwsza, to była druga, a tryb ciemny był pierwszą. No nie wyszło mi. O, teraz pierwszą. A na przykład trybu Ultimate nie chcę, szybkiego udostępniania nie chcę i ustawień nie chcę, ponieważ jak naciśniemy na minusik, no to wtedy one się usuną tutaj. A na plusik, no to się dodadzą. I jeżeli skończymy, w prawym górnym rogu naciskamy tika. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!